Siemanko, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy Need for Speed Hot Pursuit, Hot Pursuit. Przepraszam was, ale już bardzo dawno tej gry nie nagrywałem. Już chyba z miesiąc, naprawdę, bo miałem zapas tej gry nagrany.
Proceeding with extreme caution.
Na... No i co? No i gramy sobie. Mam Porsche Carrera G T. Vipera ścigamy, oczywiście nieziemskie prędkości, to już nie nowość. Oczywiście pobawiłem się trochę z jakością na YouTubie i macie ten filmik w lepszej jakości, powiem wam, że lepiej to wygląda. A masz. Kontakt. Demet. A, mam cię. Kolczatek, kolczatka. Ach, język mi się trochę pląta, bo mam problemy.
All units use spike strips. I repeat, spike strips are now authorized over.
Wziąłem sobie cukiera miętowego, bo mam problemy z... A nie gardło cwania. Z gardłem.
Has failed to slow the target. Suspect is still on the run.
Ale wiecie, zbliża się zima. O, jak przyrąbał. Za będziemy go mieć. O. Bam, leżysz, gadzie. E, no i tak. Polepszyłem jakość o to, bo jak zacząłem oglądać swoje let's playe, odechciało mi się trochę patrzeć, chyba tam osiem odcinków będziecie mieli w tej średniej jakości. Trzy odcinki będziecie mieli chyba, są pierwsze z tymi ścianami bocznymi, co są czarne paski. To już mi się bardzo szybko udało usunąć. No ale widziałem, że strasznie słabe oklatkowanie, takie piksele strasznie było widać. I teraz to polepszyłem. Mam nadzieję, że, że, że to będzie więcej zmian. No dawaj, dawaj. Ściągam w tym czasie teraz y, tego, jak, jakiemu jest szybka reakcja. Ściągam Word, nie Worda, aktualizuję, przepraszam. Ściągam, aktualizuję. Weźmiemy sobie Vipera. No, zbliża się premiera. O, znowu warunki nocne. Zbliża się premiera yy, Need for Speeda Most Wanteda dwójki. Yy, dzisiaj jest osiemnasty, no to jeszcze trochę poczekamy. Chociaż demo chciałbym nagrać, bo niestety nie będzie mnie stać na oryginalną na razie wersję.
Central to all units, officers require assistance on East Gorge Freeway.
Mam plany na jeszcze G jeden i Split Second. Split Second chyba. Dobra, ale teraz naparzamy
All units respond. This is an emergency situation.
Viperem. Dodge Viper. Klasyka. W ostrym znaczeniu.
O, trzemy ładnie. To co wam tu powiedzieć? O, z dwa miesiące, dwa miesiące chyba szkoły już tak podejrzewam. Znaczy no można powiedzieć, że zleciały niepełne. Mi się na razie fajnie uczy w ogóle. Fajną, zajebistą moją klasę. Mam nadzieję, ach, że wy też. Ale pewnie już nie możecie się doczekać wakacji, zresztą ja też. Co będziemy się oszukiwać, nie? Chociaż w sumie mi tak za bardzo za wakacjami nie tęsknię. Kurde no! Dawno już nie jeździłem i straciło się to panowanie. Teraz będę chyba nagrywał gry cały czas. Jak, jedną, jak jeden odcinek zacznę, to zaraz będę nagrywał cały czas. Ten też będzie dłuższy, podejrzewam. Więc jedziemy na drogę, bo tu spada nam prędkość, widzę. Eee, jak zacznę nagrywać z jakiejś gry, to też chyba będę nagrywał. A, to już mówiłem. Kurde, wszystko zapominam. A, chodzi, chodzi o mi o, o Hot Pursuita. To, że teraz nagram dłuższy odcinek. Może gdzie jakieś z pół godziny, jeżeli mi dysk po, pozwoli, bo mam chyba z dwadzieścia filmów do zrenderowania. No. Jak mi pozwoli na nagranie tego filmu, to będzie dobrze. Jakiegoś dłuższego. Oczywiście wy będziecie mieli w dwóch odcinkach, bo ja, ja nie przesyłam dużych filmów na YouTube, najwyżej dwadzieścia pięć minut. No. Ładnie idzie ten Viper. W ogóle ładnie, ładna, ładna jest grafika, naprawdę. Ja nie wiem, dla, dlaczego niektórzy gracze się dowalają od tego hot, hot, Hot Pursuita. Co ja mam z tym hot? Naprawdę, piękna gra, warta do zagrania. A, kurde, za bardzo skręciłem. Jeszcze pięć kilometrów. No, teraz pięć. Jedziemy asfaltem, autostradą A cztery. A dwa jest chyba budowana. No, co tam jeszcze wam powiedzieć? Wyszła FIFA trzynaście, zajebiście. Kupię sobie ją na początku roku może. Mhm, wow, kurde, wow. Wow, fuck. Długa ta autostrada.
I nitro. Nie ma nitro. Ła, no kurde. Ach, straciły się te tego skilla, którego się miało. Kurde no. A już meta. Prawie. Przed metą się rozbiłem. Co za... Uuu. Jaki zmasakrowany, o kurde. Gratulacje. A, pojazd. Myślałem, że funkcjonariuszu. Co to za jakiś złom? O kurde, ale złom. Hmm. Co mamy teraz zrobić? Co by tu zrobić? A, zacznijmy sobie może
Entry into Roadsters Reborn race event is confirmed.
karierę przestępcy ściganta. Ha, ha, ha.
In this showcase event, you will unleash the true potential of the Roadster as you compete against other drivers in a race along the Seacrest County coast.
Hmm.
Use your driving skills to outmaneuver the opposition and take a medal.
Piękne widoki, naprawdę.
Your reputation is measured in wanted levels.
My się ścigamy tak w ogóle na wyspie. Zresztą chyba każda gra na wyspie się opiera.
Currently, you are not registering much activity and are classed by the S C P D as a level one speeder. The greatest drivers win the races and outrun the law with style and are classified as level twenty, most wanted.
Mhm, taka jak u policji.
Your daily activity is measured as bounty.
U policji nie wiem, który tam mamy.
The harder, faster, and more dangerously you drive, the more bounty you will earn.
Ale chyba będziemy powoli się zbierać.
Win races, beat your rivals, and stay one step ahead of the cops to increase your wanted level and get access to new cars and entry into the toughest events.
Dochodzili do końca tak w ogóle.
Your car is equipped with a race-spec nitro system. Use this system to gain a rapid acceleration increase. Nitros will only charge if you drive dangerously. Drive in oncoming traffic lanes, near-miss other vehicles, drift corners, and take shortcuts to gain the most nitros. This race has restricted entry requirements.
<clears throat> No to jedziemy. No, wybierz sobie samochód. Mamy tylko jeden, no to co mi tu gadasz?
You can choose any of the available cars to drive in the race. Some cars are locked at this time and will become available as you increase your wanted level.
Mhm, no kumam już, dobra. Kolor. No oczywiście czarny, no, żeby renderowanie było lepsze. <laughs> Żeby było więcej klatek. Nie no, ze klatkami mam stabilnie, cały czas trzydzieści pięć. Może mała liczba, ale wysoka jakość. Nagrywam w Full H D. Mi. Dobra, nie będziemy oglądać prezentacji toru. Same porszówki.
Podgłosiłem sobie dźwięk strumieniu. Nitro nam się ładuje trochę miarę. I jazda pod prąd. Tak, Giuliani będziemy mieć. Uj, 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 uj. O, nieźle tam. Trzecie miejsce musimy chyba mieć przynajmniej. Trochę mamy tutaj rywalizacji. Ale nitro mi się zaraz szybko podładuje, to zaraz go dwieście siedemdziesiąt. Pierwszy samochód już dwieście siedemdziesiąt przemyt. Wiem. U, ale przypierdzielił. Nie wziął. Bot nie wziął pod uwagę samochód. Obecność samochodu. O, awionetka leci. Ziu. Gdzie kuźwa? Nie ma. Łota, tempa pała. Nitro mam pełne, ja się tu grzebę z tymi. Dawaj. Coś to nitro słabo tu schodzi. Wolniej. U policji gorzej schodzi. No wiem, że uderzymy. Drifta, drifciakiem wszyscy jadą. Full drifting. Ja po wewnętrznej. Fajna muzyczka nawet leci. Hej, witam was z powrotem. Sorry za to cięcie, ale tata mnie o coś prosił. Musiałem przerwać. No ale wróciliśmy i będę musiał kończyć. To będzie nasz ostatni odcinek. No tak, niestety. Mam nadzieję, że się wam podobał ten odcinek. No ale dobra, nie martwię się końcem, tylko tym, co się dzieje teraz. Bo przydałoby się wyprzedzić. Uuu, co tak? O, ta tempa pała. Przyhamowała mnie cwaniara, albo cwaniak. Nie wiem, czy to ona jest za kierownicą, czy on. A! O niecałe dwie sekundy. Kilometr. Do mety. To super.
Uhu, pierwszy... Uuu, jakie screenshoty. Pierwszy wygrany wyścig w karierze ściganta. Dobra. Zobaczymy. Jedna nagroda, samochód pewnie. R X osiem. Ha, tak myślałem. Dobra. No to komentujcie, subskrybujcie i cieszcie się widokiem R osiem. Na razie, cześć.